Angażował się nam, wysyłając do Polski poselstwo. Wysyłał do Polski poselstwo i ta data liczy się jako nawiązanie stosunków dyplomatycznych. Rok 1474, także jest to no, 5,5 wieku wzajemnych relacji, proszę Państwa, także to nie w kij dmuchał. 5,5 wieku mamy ze sobą relacje dyplomatyczne. I oczywiście szach perski, no, szach Państwu raczej nieznany, Uzun Hasan, wysłał to poselstwo po to, żeby właśnie wspólnie uderzyć na Turcję. Potem były czasy szacha Abbasa I, zwanego Wielkim, dynastii Safawidów, która toczyła z Turcją wojny. No przecież mówiliśmy, że przeniesiona została stolica do Isfahanu, dlatego że stolica na północy, Kazwin, Tebriz, był zagrożony przez Turków. Tebriz nawet był przez kilkadziesiąt lat w rękach tureckich, czyli Turcy tam po prostu, no, Turcy dali łupnia Safawidom. Szach Ismail, założyciel właśnie dynastii Safawidów, jako młody człowiek tą dynastię założył, mając właśnie 15-16 lat, został szachem i władcą, no już prawie że imperialnym na owe czasy, ale doznał straszliwej klęski w wojnie z Turcją pod Czałdyranem. Wojska perskie zostały rozbite w puch przez janczarów tureckich. No wiecie Państwo, janczarzy to była regularna armia i z tym sobie Persowie nie potrafili poradzić. Janczarzy mieli broń palną, strzelali ogniem rotowym, czyli w sposób zorganizowany, a Persowie strzelali do nich z łuków, tak? Strzelali do nich z łuków. Potem z kolei ruszyła perska kawaleria, ale Turcy mieli armaty, w związku z tym ta kawaleria została po prostu rozstrzelana przez armaty tureckie, a konie bardziej nawet bały się kul niż, huku niż kul. Także pod Czałdyranem Szach Ismail doznał straszliwej klęski.
Wiem, w tej torbie
Turcja na kilkadziesiąt lat właśnie weszła w głąb Persji. Podobno od tego czasu Szach Ismail przestał się uśmiechać, do końca życia się nie uśmiechnął i popadł w dewocję. Także nic dziwnego, że Szach Abbas I wysłał do Polski misję dyplomatyczną w roku 1599.
Daj torebkę, a ty sobie trzymaj ten aparat na razie.
Potem mamy czasy Wazów. Zygmunt III, panujący, prawda, w Warszawie, na Zamku Warszawskim. No, chciał sobie wyposażyć Zamek Warszawski w słynne perskie kobierce, perskie dywany i wysłał oczywiście w roku 1601 poselstwo. Oczywiście dywany były tylko pozorem, to wiecie Państwo, no, dyplomacja to dyplomacja, no zawsze musi być jakiś pozór. W związku z tym pojechała polska misja Po dywany do Isfahanu. Te dywany oczywiście zostały utkane, dywany bardzo cenione. Zresztą do dziś w Persji są dwie nazwy związane z Polską, jeśli chodzi o dywany. Dywany polskie i dywany Sanguszko. Dywany Sanguszko dlatego, że największa właśnie kolekcja dywanów perskich była w posiadaniu polskiego księcia Sanguszko. Sanguszki, one były tkane na jego zamówienie, a z kolei dywany polskie to były te tkane na zamówienie dworu królewskiego Rzeczpospolitej. No, te dywany, bo to był taki cały styl, przy czym Zygmunt III Waza prosił, kazał, czy też płacił za to, żeby mu tkali te dywany z tym herbem Wazów, z tym tak zwanym snopkiem. Także te dywany tak właśnie tkano według jak polskiego zamówienia w tkalniach Isfahanu. No, a te dywany możecie Państwo podziwiać, oczywiście nie na Zamku Królewskim w Warszawie, ale w Szwecji, w Uppsali te dywany się znajdują, zostały po prostu przez Szwedów zrabowane w czasie potopu, wywiezione. A może to i dobrze się stało, pewno by zostały zniszczone w czasie II wojny światowej, kiedy Aryjczycy na nas napadli. No ale prawda jest taka, że jak mówię, w Polsce ich nie ma. Te właśnie dywany Zygmunta III Wazy są w Szwecji i nie słyszałem, żeby miały do Polski wrócić. Posłem Zygmunta III Wazy był niejaki Sefer Muratowicz, Ormianin, ale pochodzenia perskiego. Ormianin pochodzenia perskiego, Ormianin żyjący właśnie w tej diasporze ormiańskiej w Persji, który poprzez kontakty handlowe z Rzeczpospolitą uzyskał patent szlachecki polski i był potem takim dwuśrodowiskowym posłem. On właśnie został wysłany pod pozorem zakupu dywanów, żeby oczywiście wspólnie uderzyć na Turków. No, Muratowicz zmarł w czasie tej misji dyplomatycznej i jest pochowany na cmentarzu ormiańskim, a właściwie na takim cmentarzyku polskim, który jest fragmentem cmentarza ormiańskiego w Isfahanie. Jechał z Warszawy do Isfahanu, czyli stolica, 158 dni i zachowała się relacja z jego przyjęcia na dworze. Szach Abbas oczywiście wysłał do Polski w rewanżu też poselstwo.
W roku 1605, potem były jeszcze kolejne poselstwa, trzy. Cały czas chodziło o Turków, tyle tylko, że Persowie mieli wtedy ręce związane, bo mieli taki podpisany niby 30-letni pokój z Turkami. Także Polacy ich tutaj kusili, kusili, oni nie bardzo się chcieli na to zgodzić, ale ostatecznie w latach 1620-1621, kiedy Polska walczyła na Kresach właśnie z Imperium Otomańskim, dzięki temu, że Persowie wykonali tak zwane uderzenie odciążające na tyłach armii tureckiej w Anatolii, było możliwe zwycięstwo polskiej jazdy pod Chocimem. Po prostu armia turecka została osłabiona poprzez walkę na dwa fronty. Także nasza dzielna husaria mogła pod Chocimiem pokonać Turków, co przeszło do historii naszego oręża. Notabene nasz oręż bardzo też przypominał oręż perski, bo mieliśmy krzywe szable, szable perskiego typu shamshiri, czyli ogon lwa, tak się te szable nazywają. Szabla shamshiri była wzorowana na szabli perskiej, a hełmy naszych właśnie husarzy były takie same jak hełmy jazdy perskiej. Także było tutaj dużo podobieństw. Zresztą no, myśmy byli bardzo otwarci na kulturę wschodu, przecież importowaliśmy dywany, prawda, perskie, pasy, które my nazywamy pasy słuckie, ale to były pasy jedwabne właśnie produkcji perskiej. Również miniatury, broń biała. W Polsce zaczęto na wzór właśnie perskich pasów produkować w manufakturach, które nazywano persjarnie. Persjarnie. Tak nazywano manufaktury, gdzie powstawały pasy, między innymi właśnie w Słucku, w Grodnie, w Krakowie, stąd mowa, prawda, pas słucki, pas lity, a na nim gęste kutasy jak kity. To właśnie o te pasy perskie chodziło. Potem, proszę Państwa, za Władysława IV również przybywali posłowie do Persji. Pułkownik Teofil Szemberg, ciekawa postać, dwukrotnie w latach 1636-1639 podróżował do Persji. To już byli następcy szacha Abbasa. Notabene niezbyt ciekawe postacie, ponieważ dużo pili, a Polacy byli w tym mocni, także się domyślacie Państwo, że też wzajemna sympatia właśnie polsko-perska stąd się wzięła. Zresztą samego Abbasa nazywano workiem na wino, tyle chlał. Zresztą pili też z polskimi posłami, się zachowały opisy tych libacji. Pułkownik Szemberg, który był posłem Władysława IV, Też podróżował oczywiście nie jako pułkownik, nie jako dyplomata, tylko jako handlarz, kupiec. Jego misją był zakup słynnych koni nisajskich. To były takie mityczne konie, o których nie wiadomo do końca, czy istniały. No, zachowały się opisy, że istniały konie białe, dużej wielkości, konie takie, jak to się u nas mówi, arabskie, które były hodowane w okolicach miasta Nissa. Nissa to dawna stolica Partów, a Partowie właśnie mieli legendarną kawalerię. Także to no, wszystko ma jakieś umocowanie historyczne. Tym niemniej pułkownik Szemberg został wyposażony w pewne sumy pieniężne, żeby właśnie te konie kupić dla Polski. No i próbując właśnie je kupić, został ograbiony i zabity przez bandę rabusiów gdzieś na pograniczu właśnie turkmeńskim. I został pochowany w Isfahanie, ale nie znam miejsca, gdzie jest jego grób. Na grobie posła Sefera Muratowicza zdarzyło mi się być, natomiast grobu pułkownika Szemberga nie wiem, być może się nie zachował. Potem mamy czasy, proszę Państwa, Jana Kazimierza, nieszczęśliwego, prawda, króla, który walczył mniej lub bardziej nieskutecznie z kozakami, a potem nastał Jan III Sobieski, który no, cieszy się chyba nie do końca u nas jednak zasłużoną sławą. Tak czy owak, Jan III też kombinował, jak tu tutaj skłonić Persów, żeby ruszyli razem z nim na Turka. No, Persowie akurat mieli wtedy okres względnego spokoju w relacjach persko-tureckich, nie dali się Janowi namówić. Natomiast poseł Jana, właśnie ten Bogdan Grudziecki, on jeszcze był spadkiem po Janie Kazimierzu, bo to Jan Kazimierz wysłał Grudzieckiego do Persji, ale tak się tam mu spodobało temu Grudzieckiemu, że został właśnie też posłem kolejnego króla i podobno jak Sobieski wygrał pod Wiedniem i ta wiadomość dotarła do Persji, to wszyscy się regularnie do nieprzytomności upili na dworze. Zresztą Sobieski sypiał pod baldachimem, łoże jego stało pod baldachimem, który był darem właśnie od perskiego szacha, a z kolei perski szach dał się sportretować w kontuszu w stroju szlacheckim z takim krótkim pasem. I to jest jedyny zachowany portret kontusza.
Przedstawicielem Rzeczypospolitej jest rozbiorowej to był Stanisław Chociażkowski, to są lata 1612-1714, to są czasy koniec właśnie już dynastii Safawidów, potem przyszedł ten zamęt, najazd tych hord afgańskich, potem z kolei epizod dynastii Zandów w Szirazie, potem Kadżarowie, ale Polska w tym czasie już nie istniała.